Dobiega końca prezentacja gry. Co dzisiaj się działo w to niedzielne popołudnie?
Zaprosiliśmy mieszkańców Drawska Pomorskiego na test gry Misja Gryf w ramach Zachodniopomorskich Dni Dziedzictwa Korowód Pokoleń.
Jak przebiegało dzisiejsze granie?
Wiemy się po minach i emocjach naszych uczestników. To dla nas też test, który ma sprawdzić efekty i, i, i zawartość naszej pracy, żeby popracować nad tą grą jeszcze dalej. Może spełni się nasze marzenie, żeby ją upowszechnić szerszej grupie mieszkańców, nie tylko miasta, ale i Pomorza.
Spotkanie rozpoczęliście od prezentacji barw przed magazynem solnym.
Taki efekt dymny nawiązujący do roku tysiąc sześćset dwudziestego, do wielkiego tragicznego pożaru w dziejach naszego miasta. Potem przystąpiliśmy już tutaj do prezentacji historii miasta na przestrzeni szczególnie siedemnastego wieku, którą prezentował doktor habilitowany Eryk Krasucki, oraz pokazaliśmy efekty pracy i działalności Stowarzyszeń Przyjaciół Drawska i Misericordi, a także dzielimy się również kolekcjami, które znalazły się tutaj właśnie w magazynie solnym. Witam wszystkich gości, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie w ramach Zachodniopomorskich Dni Dziedzictwa. Spotykamy się dzisiaj w murach gościnie w magazynie solnym. Gościnnia i nasze spotkanie miało się odbywać na skwerze. Może pogoda nam troszeczkę pokrzyżowała plany, ale dziękujemy za możliwość przestrzennego tutaj pokazania tego, co mieliśmy w zamiarze pokazać na skwerze.
Romuald poprosił mnie o kilka słów dotyczących właściwie tego momentu, który stanowi moment wyjściowy dla gry, czyli przeniesienia się do tysiąc sześćset dwudziestego roku, do dwudziestego trzeciego września tysiąc sześćset dwudziestego roku, a więc właściwie kilka dni temu obchodziliśmy czterystulecie tego właśnie wydarzenia, które, można powiedzieć, doprowadziło do sytuacji, w której Drawsko nieomal nie zniknęło z przestrzeni. Tak to też zapisał najważniejszy dziejopis Drawska, czyli Paul van Nissen. Napisał, że po tym pożarze, który miał miejsce, Drawsko właściwie przestało istnieć, zachowało się zaledwie pięć, czy ocalało od tego pożaru pięć bud, czyli takich budynków, które no, zamieszkiwały były, zamieszkiwane były przez plebs miejski, cały rynek, całe to otoczenie, w którym się znajdujemy, przestało istnieć. Te budy, które przetrwały, znajdowały się w części miasta nazywanej Kiec, czyli Kiecz z Polska, miejscowości czy miejscu, który, które było taką pozostałością posłowiańskiej ludności zamieszkującej Drawsko jeszcze gdzieś tam w pierwszych latach po lokacji, a więc po lewej stronie Drawy. A więc mamy do czynienia z sytuacją, w której no, mamy Bardzo przykry moment w dziejach miasta, ale też warto powiedzieć, że nie jest to rzecz wyjątkowa, jeśli chodzi o siedemnasty wiek, dlatego że no, mam takie wrażenie, że ten wiek właśnie jest chyba najgorszym momentem w dziejach miasta. siedemnasty wiek to, to właściwie w przypadku Drawska, Dramburga, no moment, w którym odbywają się nieustannie różnego rodzaju nieszczęścia, czy mają miejsce różnego rodzaju nieszczęścia i te naturalne, jak właśnie pożary, dżumy, zarazy, najróżniejsze choroby, które pustoszą miasto, ale też te elementy, które pojawiają się, można powiedzieć, jeśli chodzi o taką zewnętrzność, a więc najazdy wojsk najróżniejszych, od wojsk szwedzkich, cesarskich, polskich, poprzez Chorwatów, którzy tutaj też w okresie wojny trzydziestoletniej się pojawiają. A więc mamy do czynienia z taką nawałnicą, która się przewala przez miasto. I jeszcze jeden element warto, myślę, do tego dodać, to są przekształcenia ekonomiczne, które mają miejsce. My częstokroć widzimy historię w odniesieniu do takich właśnie punktowych wydarzeń, faktów, które decydują o tym, że coś się niezwykłego dzieje, ale istotniejsze są procesy długofalowe i te procesy, które miały miejsce w wieku, czy zapoczątkowane zostały w wieku szesnastym, czyli przejście tutaj w tym naszym regionie na wschód od Łaby na gospodarkę folwarczno-pańszczyźnianą, bardzo mocno odbije się również, jeśli chodzi o Drawsko i będzie polegało to na tym, że tutaj do Drawska pod koniec wieku szesnastego, wieku szesnastego i na początku wieku siedemnastego przybywać będzie ludność wiejska, czyli mówiąc krótko, wsie okoliczne opustoszeją. Opustoszeją dlatego, że wielcy właściciele, szlachta będzie gromadzić w swoich rękach majątki, będzie z jednej strony wywłaszczać tych małych właścicieli, z drugiej strony będzie się pozbywać chłopów pańszczyźnianych i oni tutaj będą się w Drawsku osiedlać, co będzie oczywiście miało ten skutek, że Drawsko stanie się liczbowo dużym miastem. Około tysiąc sześćset dwudziestego roku, właściwie mamy taki spis tysiąc sześćset dwudziestego trzeciego, to jest miasto, które liczy sobie około tysiąca pięciuset mieszkańców, czyli bardzo dużo. Te tysiąc pięćset mieszkańców to jednak nie jest rzecz, która mogłaby cieszyć pewnie tych, którzy w tamtym momencie władali miastem, dlatego że większość tych mieszkańców to rzeczywiście byli ludzie, którzy nie byli w stanie utrzymać się samodzielnie, nie potrafili odprowadzić podatku katastralnego, nie byli w stanie zbudować solidnych mieszkań, a więc mieliśmy do czynienia z taką formą, która, no, która tworzy ludzi marginesu, plebs, ludzi, którzy nie są w stanie utrzymać się z takich normalnych zajęć miejskich, a więc mamy do czynienia z jednej strony z przyborem, jeśli chodzi o demografię, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę zamożność tego miasta, to jest to stosunkowo mało. Ważne jest też, żeby powiedzieć, że w połowie wieku, czyli w tysiąc sześćset pięćdziesiątym, około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku to miasto się bardzo mocno wyludni, dlatego że będziemy mieli do czynienia z sześciuset osobami, które zamieszkają miasto i to nie jest efekt tego pożaru, który tutaj wywołuje nasza gra, czy gra, którą przygotowali młodzi ludzie zespołu, zespołu szkół ponadpodstawowych w Drawsku. Później, późniejsze zarazy, przede wszystkim dżuma, która będzie miała miejsce kilka lat po tym pożarze w dwudziestym trzecim roku, doprowadzi do tego, że ta liczba będzie rzeczywiście coraz mniejsza i właściwie dopiero w połowie wieku następnego, w połowie wieku osiemnastego Drawsko sięgnie tych tysiąca pięciuset mieszkańców. Jak ono wyglądało, to pewnie Państwo możecie się zorientować z takiego planu, który jest wizerunkowy, który jest ikoniczny, jeśli chodzi o Drawsko i tutaj na dole, jeśli będziecie mieli ochotę, to możecie go zobaczyć. Myślę tutaj o tym, co nazywamy planem miasta, czy wizerunkiem miasta przygotowanym przez Mateusza Meriana. Właściwie to nie był Mateusz Merian, bo był tylko wydawcą tego, tego planu, ale dzięki temu planowi z tysiąc sześćset pięćdziesiątego drugiego roku, opublikowanego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim w topografii miast Brandenburgii i Pomorza, możemy zobaczyć, jak to miasto wyglądało. Otoczone solidnymi murami, miasto, które właściwie wygląda jak miejsce rozkwitające, ale przecież w tamtym momencie ten rozkwit no, był, co tutaj dużo mówić, mocno nadwątlony. Widzimy potężny kościół, który przecież w tysiąc sześćset dwudziestym roku bardzo mocno ucierpiał. W tysiąc sześćset czterdziestym czwartym zawaliło się sklepienie tego kościoła, a więc wyobrażamy sobie, że w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku to miejsce tak wyglądało, ale ono tak absolutnie nie wyglądało i te pożary, które będą się pojawiać cyklicznie, bo to nie jest tylko tysiąc sześćset dwudziesty rok, to jest również tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty rok, później w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym szóstym roku mamy do czynienia z kolejnym olbrzymim pożarem tego miasta, a więc to jest coś, co rzeczywiście pustoszy to miasto w sposób niesamowity. Dlatego z takim zdziwieniem właściwie podchodzę częstokroć do tego, że to miasto ten siedemnasty wiek przetrwało, bo wszystko wskazywałoby na to, że to się nie powinno udać, a jednak się udało. Miasto oczywiście nie podniesie się w jakiś sposób szczególny z tego, z tego kryzysu. Jak zobaczycie kolejny, kolejny sztych, kolejny, kolejne graficzne odwzorowanie tego miasta, czyli, czyli odwzorowanie Petzolda z tysiąc siedemset piętnastego roku, to zobaczycie, że to miasto już wygląda troszkę bardziej ubogo, bo zobaczymy mury miejskie, które są mocno nadwątlone, zobaczymy różnego rodzaju łaty w tych murach, a więc to już nie jest taka solidna konstrukcja. No i właściwie gdyby nie pomoc króla pruskiego, pamiętajmy, że Drawsko od początku Od pierwszych lat wieku osiemnastego stanie się już miejscem, będzie przynależeć do Królestwa Prus, to pewnie miasto nie podniosłoby się z różnego rodzaju długów, nieszczęść, choć to miasto po wizytach Fryderyka drugiego Wielkiego w latach sześćdziesiątych, po inspekcjach, które się tutaj dokonywały, zostało zaliczone do miast trzeciej kategorii. A więc no, nie będzie to miasto szczególnie bogate, nie będzie to miasto szczególnie piękne, ale przecież takie miasta też potrzebują różnego rodzaju opowieści o nim. Cieszę się bardzo, że ta opowieść powstała w takiej formie. Gry planszowe dzisiaj zyskują olbrzymią popularność i to myślę dobry pomysł, żeby to, co przygotowali uczniowie, co przygotowała młodzież pod kierunkiem Romualda Porządkowskiego, no stało się takim trwałym elementem, myślę, promocji miasta, bo to jest doskonały, doskonały produkt promocyjny, gotowy właściwie. Mam nadzieję, że uda się to wydać w postaci gry, którą każdy będzie sobie mógł w pewnym momencie zabrać do domu.
No to sam proces tworzenia tej gry powstał jakby również z inicjacji tego, że uczestniczyliśmy w Pomorskiej Lidze Historycznej i jedną z kategorii, które tam były przygotowane dla każdej z drużyn, było przygotowanie gry planszowej o powiązaniu Pomorza z morzem i ogółem z różnymi takimi historycznymi faktami. I my, tu, my tutaj świetnie wykorzystaliśmy moim zdaniem podsunięty również przez pana Romka pomysł wykorzystania mapy historycznej z Rubiniusa, która przedstawiała Pomorze oraz tutaj niedalekie nasze okolice.
Wydaje mi się, że ta gra jest wspaniałością, która, która zakoduje w młodych umysłach historię, historię naszego miasta, naszych terenów, naszych okolic. To był naprawdę pomysł na, na najwyższym pudle. A co my robimy? Misericordia, stowarzyszenie, którego jestem prezesem, robimy, robimy dla historii, pomagamy dla historii obudzić się, przebudzić się. A tutaj, tutaj nadarzyła się nam okazja, żeby takiego wspaniałego człowieka poznaliśmy, też naszego, naszego członka stowarzyszenia. No i chcemy pomagać, jak najwięcej pomagać osobom, którzy chcą, chcą tą historię również gdzieś na zewnątrz przesyłać, no nie powiem już młodym pokoleniom, ale, ale i starszym osobom. Pomagamy wydobywać ją z ziemi, działamy na zasadzie nie jakieś tam piractwo z wykrywaczami metali, mamy pozwolenia konserwatorów zabytków.
Mówię konserwatorów, bo działamy nie tylko na ziemi drawskiej, ale też rozjeżdżamy się na inne tereny. Rzeczy, które są wydobyte z ziemi, ocenia konserwator. Jeśli one zasługują na miano gdzieś tam wyższego muzeum, to trafiają na półki tegoż muzeum. Jeśli nie, to eksponaty trafiają do rąk właściciela, który znalazł ten eksponat i on wówczas decyduje, gdzie te eksponaty, jego eksponat, jego ciężka praca trafi. Eksponat jest opisany i trafia, i trafia wtedy, no my mamy, mamy już swoje trzy gabloty jako Mizerykordia, trafia do działu regionalnego, do którego bardzo mocno zapraszam w odwiedziny. Są pamiątki w szczególności ziemi drawskiej. Każda jedna pamiątka, która tam jest w gablocie, od guzika powiedzmy do jakiejś tam złotej monety, bo też takowe są, ma swoją historię. Także jeśli Państwo będziecie odwiedzali pomieszczenie i, i, i oczekiwali, że po trzydziestu minutach wyjdziecie, to się mylicie. Także obiadek proszę bardzo wcześnie nastawić, bo u nas minimum cztery godzin można spędzić o, i, i dowiedzieć się o historii Drawska. Także jeszcze raz wielkie bardzo gratulacje dla tych młodych tutaj w kąciku talentów, którzy zechcieli historię naszego wspaniałego miasta i naszej okolicy przekazać na tenże papier, powiem, na tą grę. I naprawdę poprzez to, to jest, to jest kawał wielkiej roboty, poprzez to historia zakoduje się, bo tak jak mówię, czytasz książkę w szkole, no może rzeczywiście czekasz tego es em es-a odebrać tam, prawda, sobie. Ale jak weźmiesz do tej gry, to się skupisz na tą grę i tylko to zostanie ci w głowie. Jeśli ja ci opowiem o tej podkowie, ty będziesz ją trzymał w ręku, nigdy ty jej nie zapomnisz, tej podkowy, czy tej średniowiecznej, które tam mamy. Z czasu, powiedzmy, pożaru Drawska na pewno tam są też podkowy, bo to znalezione tutaj na ziemi drawskiej. I ty nie zapomnisz opowieści o tej podkowie. Tak samo, jak jeszcze raz powtarzam, ta gra jest naprawdę czymś wspaniałym i trzeba ją rozpowszechniać, bo to, to jest, to jest nasza historia, nasza, nasza ukochana ziemia drawska w tej jednej małej karcie papieru.